Za Merkelową i Schröderem powinien być wystawiony europejski nakaz aresztowania. Co wy o tym sądzicie? Bo takiego zdania jest Paweł Jabłoński z Prawa i Sprawiedliwości i dał temu wyraz w telewizji Republika w rozmowie z Michałem Rachoniem. Posłuchajcie sami i dajcie znać, czy według was to jest rozsądne rozwiązanie. Oczywiście w komentarzach.
Powinniśmy zażądać w ramach europejskiego nakazu aresztowania wydania Angeli Merkel i Gerharda Schrödera, ludzi, którzy odpowiadają za to, że do Putina były pompowane pieniądze, za które Putin dzisiaj ludzi morduje. Bo to byli wspólnicy Putina. Nie ma żadnej absolutnie tutaj taryfy ulgowej. Jeżeli byli prezydenci na przykład we Francji ostatnio, informacja o tym, że były prezydent trafił na 5 lat do więzienia, za co? Za to, że brał łapówki od Kaddafiego. No to dlaczego pani Merkel, pan Schröder mają być wolni od odpowiedzialności karnej za to, że finansowali tak naprawdę Putina, a Schröder brał od niego łapówy, no bo zatrudnił go Schröder najpierw w Rosniefcie, a potem w Gazpromie. Przecież to była ordynarna łapówka. Za to powinien być ścigany. Skoro Niemcy go nie chcą za to ścigać, to powinna go ścigać za to Polska, bo to było na naszą szkodę.